Cześć wszystkim, dzisiaj kolejny dzień na warsztacie i kolejne ciekawostki. Mamy dwa skrajnie różne samochody, jakim jest Toyota oraz obok Kia. W obydwu mamy zamontowany fabryczny system JBL-a i w obydwu mamy tutaj ciekawostki w kontekście subwooferów. No i w dwóch słowach o tych ciekawostkach, co tu się w ogóle dzieje i o co chodzi. Zacznijmy od tej Toyoty Sienny. Otworzę klapę i pokażę, co jest takiego nietypowego. Po otwarciu klapy mamy tu już zdjętą obudowę i jak widzimy, w obudowie mamy logo JBL-a, a gdzie mamy subwoofer? Subwoofer znalazł się w klapie. Taka oto ciekawostka w Toyocie Siennie. Głośnik niskotonowy, czyli subwoofer z systemu JBL został przeniesiony centralnie do klapy. Dość nietypowe rozwiązanie, dlatego pokazuję jako ciekawostkę. A teraz płynnie przejdźmy do Kii, która ma jeszcze ciekawsze rozwiązanie. Jak już mówiłem, jesteśmy obok Kia Pro Ceed, również z fabrycznym systemem JBL. I tutaj też otworzymy klapę. Jak się uda. Dobra. Udało się. I tutaj również mamy system JBL-a. I tutaj również subwoofer, znany dla właścicieli Kia Pro Ceed, czyli dwa takie tutaj otwory. A czemu one są dwa i o co w tym wszystkim chodzi? Już Wam spieszę z wytłumaczeniem. Mamy tutaj subwoofer z dwoma niby głośnikami, ale tak naprawdę jeden to jest głośnik, czyli ten tutaj mniejszy, a ten drugi to jest tak zwana pasywna membrana, czyli membrana bierna. A po co ona jest i do czego? To chciałbym tutaj Was odesłać do literatury. W komentarzu wstawię linka, nie będę się wymądrzał. Chodzi o to, że się generalnie zwiększa efektywność takiego układu. Jest to bardzo rzadko spotykane, szczególnie w fabrycznych samochodach. Także mamy taką ciekawostkę, sam głośnik JBL-a dwucewkowy, niewielki. I tutaj obok pasywna membrana i jak ona wygląda. Czyli mamy zawieszenie górne, kawałek blaszka, która jest dość dobrze doważona, przynajmniej powinna być. No i w zasadzie tyle. Z drugiej strony nie ma nic. To jest właśnie taka pasywna membrana, która zwiększa skuteczność. Tutaj można zobaczyć wnętrze takiego subwoofera. Mamy taką kratownicę do usztywnienia całej konstrukcji. Także jeżeli kiedyś się zastanawialiście, po co są te dwa otwory, to właśnie po to. W jednym jest głośnik, a w drugim pasywna membrana. To tyle na dzisiaj z ciekawostek. W tej Kii Pro Ceed robimy wyciszenie. Jak widać w całości bagażnik, nadkola oraz drzwi. A w tej Toyocie niezawodny system antykradzieżowy CANLOCK w wersji premium, czyli z fabrycznym klaksonem. Dzięki, cześć.